Maria Taczek, Wiktoria Kula, srebrne medalistki Mistrzostw Polski, dwójka podwójna wagi lekkiej. Obawiałem się o wasze zdrowie, szczególnie Marii Taczek, która wcześniej wywalczyła tu w efektowny sposób złoty medal w jedynce. Jednak popłynęłyście bardzo dobrze.
Dałyśmy radę. Dałyśmy radę, ta osada nie była do końca opływana, więc <laughs> jesteśmy zadowolone.
Nie, jechałyśmy na tym, co wypracowaliśmy w poprzednich latach, ale ja się nie martwiłam, czy Marysia da radę, także znam jej możliwości, więc ze spokojem wystartowałyśmy, pomimo tej jedynki wcześniej wygranej pięknie.
W efektownym stylu. Wygląda na to, że z tego co mówicie, że dosyć przypadkowo ta osada powstała.
Znaczy nie przypadkowo, w tym roku może troszkę przypadkowo nie miałyśmy w ogóle okazji, żeby ją opływać, bo Wika na co dzień mieszka w Holandii, ja w Szczecinie i
Ale jest na obozach kadrowych, więc tak, spotkałyśmy się wczoraj.
no dwa treningi generalnie.
Tak, wczoraj ustawiłyśmy podnóżki, ustawiliśmy jeszcze dzisiaj i tak wystartowałyśmy z marszu, ale to już jest trzeci rok, jak startujemy razem, także...
To jak wy trenujecie przez komórkę, tak się porozumiewacie?
Tak, na wideoczacie się spotykamy.
Mieszkasz w Holandii, z kolei Maria w Szczecinie. No i to jak w ogóle zgranie to wygląda w takiej sytuacji?
No każda pracuje na swoje zdrowie, a później się spotykamy i ustalamy
I jeszcze 2 minuty do kolejnego startu.
Jak płynąć, co robić?
wspólną taktykę. Więc ja w przypadku dzisiaj ja łapię się za Marią, bo Marysia szlakuje i tak pływamy.
Kategorii lekkiej 4 osady 100. Na torze drugim AZS UMK Toruń.
Marysia, powiedz, skąd ty masz tyle siły? Bo to było coś niesamowitego w jedynce.
Na torze trzecim kolejna osada klubu AZS UMK Toruń.
Po prostu chciałaś, nie wiem, sprintersko wygrać wyścig jedynek.
Na torze czwartym Lotto Bydgostia.
<laughs> Nie umiem ocenić dobrze odległości, <laughs> jaka jest przewaga.
I na torze piątym AZS AWF Gorzów Wielkopolski.
Więc nie, popłynęłam 1000 mocno, a później kontrolowanie i cieszę się, że wyszedł z tego złoty medal.
2 minuty do startu.
Tak.
Tam jak na koniec powiedzcie, czy sobie nawzajem robicie te warkoczyki, czy każda sobie?
Każda sobie.
Nie, każda sobie.
<laughs> Tak, tego akurat nie robimy razem, ale tak to wszystko inne.
<laughs>
<laughs>